Jointy, kanetka pod blokiem w T N K. Jak zarobić hajs? Ghetto life, moja kamizelka jest podziurawiona. Nie liczę strat. Ghetto life. Jointy, kanetka pod blokiem w T N K. Jak zarobić hajs? Ghetto life, moja kamizelka jest podziurawiona. Nie liczę strat. Ghetto life. Zmęczone oczy, pracuję w nocy. G C B, bo nigdy nie mamy dosyć. To szklanki lodu i duże topy. Palimy jointy jak papierosy. Worki samarki, były kanapki, Lacoste Nike, skity i klapki. Kizo i Kabe, znowu hit tego lata. To jest za łatwe, rap gra jak piniata. Na ekranach, na klipach i na ulicy to my. W domach mody, w butikach i na koncertach to my. Nie da się przeżyć za tysiąc, więc robię miliony. Za mało czasu mam, muszę se kupić Daytona. Podaj mi soku do splifa, zostawiam popiół na bitach. Interesuje kapucha, bo wychowała ulica. Umiem zarabiać i pisać, kanapka danie na dzisiaj. Poduszki noszę na nogach, historia mojego życia. Jointy, kanetka pod blokiem w T N K. Jak zarobić hajs? Ghetto life, moja kamizelka jest podziurawiona. Nie liczę strat. Ghetto life. Jointy, kanetka pod blokiem w T N K. Jak zarobić hajs? Ghetto life, moja kamizelka jest podziurawiona. Nie liczę strat. Ghetto life.
Dobre gesty mają wartość wielką, zapamiętaj. Jesteś z nami, no to piona, a jak szmatą klękaj. Pod blokiem podajesz piłkę, później bawisz się w berka Z T M. Getto biletów pełna saszetka. Moi bracia pierwsza liga, kamizelka Ralfa. Dupcia na chacie, naga śmiga, ja tu samiec alfa. W dzień trzydzieści stopni, w nocy mam śniegu jak w Alpach. Polska stylówka, ale V K S w niemieckich autach. Jak szuram klapkiem, słyszą już tam w żabce. Fanów spotykam nawet już na klatce. Na pomoc zawsze podałem sąsiadce. Winda góra dół, nie pytaj nigdy, co mam w siatce. Getto! Kizo Kabe to wytwórnia hitów. Getto! Blisko szczytu i palenie szczytów. Getto! Quattro wiezie mnie po cienkim lodzie. Getto! Styl dresowy zawsze będzie w modzie. Getto!
Jointy, kanetka pod blokiem w T N K. Jak zarobić hajs? Ghetto life, moja kamizelka jest podziurawiona. Nie liczę strat. Ghetto life. Jointy, kanetka pod blokiem w T N K. Jak zarobić hajs? Ghetto life, moja kamizelka jest podziurawiona. Nie liczę strat. Ghetto life.